Musisz wyjść z domu, a koronawirus szaleje. Jak chronić siebie i swoją rodzinę w takim wypadku? Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i tu zamierzam Ci odpowiedzieć na te pytanie, które zawarłam przed chwilą. Generalnie w Polsce jest tak, że do końca kwietnia trzeba zostać w domu, jeżeli nie ma takiej potrzeby jak wyjście do apteki czy do pracy czasami, czy po pożywienie, to nie wolno wychodzić, bo są kary. W Wielkiej Brytanii to są 3 tygodnie, przy czym najnowsza wiadomość jest taka, że może się to wydłużyć nawet do 6 miesięcy. Tak więc jednakże musimy wychodzić po to jedzenie, prawda? I trzeba wiedzieć, co zrobić, żeby chronić się przed infekcją i chronić innych ludzi, z którymi mieszkamy, naszą rodzinę przed zainfekowaniem się. Dobrze, więc co robić, żeby się chronić? Po pierwsze, koronawirus może dostać się do organizmu poprzez nos i usta, więc nie dotykajmy i oczy. Nie dotykajmy nosa, ust i oczu. Miejmy maseczkę, może to być też komin, szal, cokolwiek, golf. I dobrze by było też mieć jakiś rodzaj gogli, żeby chronić oczy, bo jeśli ktoś kichnie, a nie zasłoni twarzy, to w przypadku, gdy jest jakiś ruch powietrza, wiatr, ta osoba może rozprzestrzenić krople zakażonej śliny do 40 metrów, a jeżeli nie ma wiatru, do 10. W związku z tym ty możesz się nadziać, dosłownie mówiąc, na takie kropelki i się zainfekować, jeżeli nie masz tych części okrytych. Druga ważna rzecz to jest to, że te kropelki mogą osiąść na twoim ubraniu i kiedy ty nie zmienisz odzieży, potem jak wrócisz do domu, to rozprzestrzenisz ją w całym domu. Możesz przytulać dzieci i zainfekujesz dzieci. Możesz usiąść na fotelu i każda inna osoba, która tam będzie, usiądzie na fotelu, to może być zainfekowana. A jak wykazały ostatnie badania naukowe, koronawirus w formie aktywnej może pozostać na powierzchniach nawet do 9 dni. 9 dni na przykład na powierzchniach stalowych, czy powierzchniach marmurowych, czy powierzchniach szklanych i kilka dni na papierze oraz na kartonie. Tak więc warto, żebyś ściągał ubranie, od razu je prał, dezynfekował i nie wchodził w nim dalej do domu.
Koronawirus. Jak chronić siebie oraz bliskich? Darmowy kurs online, który znajdziesz pod adresem astrosalus.pl/kursy-online. Zarejestruj się już dziś i korzystaj za darmo. Zapraszam.
Ważną rzeczą też jest przy robieniu zakupów to, że warto korzystać z dotykowej karty, bo pieniądze mają, to są najwięksi roznosiciele, pieniądze w formie papierowej to najwięksi roznosiciele zarazków. Tak więc jeśli masz taką możliwość, użyj po prostu karty, a jeśli nie masz, to pamiętaj, żeby dezynfekować ręce, myć je mydłem porządnie przez przynajmniej 2 minuty po powrocie, żeby nie dotykać niczego, jeżeli dotykałeś rękami pieniędzy. Również pamiętaj, żeby dezynfekować klamki i inne rzeczy. Bo co z tego, że ty zdezynfekujesz sobie ręce po tym, jak wszedłeś do domu, jeśli dotknąłeś klamki i każda osoba, która wyjdzie i dotknie klamki, no może się zakazić, prawda? I zarażać dalej innych. Kolejna ważna rzecz to jest, i ostatnia chyba już, to jest czyszczenie zakupów po przyjściu. Jeśli masz taką możliwość, bo to nie jest, nie wiem, książka i możesz ją wyczyścić, możesz ten produkt wyczyścić, karton, butelkę i tak dalej, puszkę, to zrób to. I tak, jeśli chcesz zdezynfekować takie rzeczy mydłem, to musisz pozostawić mydło na około 2 minuty, potem możesz spłukać. Jeżeli wybielaczem, to musisz pozostawić na 15 minut, potem spłukać. Jeżeli produktem z 70% roztworem alkoholu, to wtedy na 30 sekund nie musisz też spłukiwać. Ale pamiętaj, jeśli to jest alkohol denaturat, to załóż gumowe rękawiczki, żeby chronić swoją skórę, bo ten alkohol niszczy skórę, a skóra to jest pierwsza bariera przeciwko infekcjom, więc no, musisz ją chronić. Tak więc, jeśli chodzi o ochronę siebie, kiedy musisz wyjść na zewnątrz oraz rodziny, kiedy wracasz, to myślę, że to są najważniejsze rzeczy. Jeżeli masz inne pomysły, podziel się tym w komentarzach. Jeśli uznajesz, że ten film jest przydatny, wiesz co robić. Udostępnij.